Siemano mordy, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest coś zupełnie, zupełnie innego. Ze mną są chłopcy, zawodowcy. Patrzcie na to, ja pierwszy raz jestem na takim czymś. Taki bolid. Czajcie? Przypłynęliśmy, gdzie my jesteśmy dokładnie?
Zalew Wióry, województwo świętokrzyskie.
O, widzicie, podobno są tu bobry, ogólnie dużo zwierzyny, ale przyjechaliśmy tutaj specjalnie po to, żeby złowić, moi drodzy, sandacza. Złowić? Dobrze powiedziałem?
Oczywiście.
Złowić.
Na pewno nie złapać.
No właśnie, złapać to, to nie. Chcemy złapać sandacza, dlatego że... Znaczy złapać, kur... Chcemy złowić sandacza, dlatego że jest to ryba, która mi się po prostu najbardziej podoba z naszych polskich ryb, choć nie ukrywam, że sum również mi się podoba, a podobno ostatnio dało się tutaj złowić takiego, to prawda?
No, walnąłem ostatnio takiego, przyłowiłem właśnie między sandaczami taką metróweczkę, także nie jakiś kolos, ale fajna walka.
Zobaczymy, co dzisiaj się uda ugrać. Ja w ogóle jestem totalnie zielony w temacie, nie mam bladego pojęcia co i jak. Zaraz podpytam, dowiemy się co i jak. Co łowimy i co to jest za sposób w ogóle tak ogólnie dla laików, którzy nie ogarniają totalnie tematu.
Dobra, generalnie próbujemy dzisiaj złowić sandacza metodą spinningową, czyli
Czy to spinning? Ja słyszałem, że na przykład szczupaki też się na spinning łowi, to prawda?
to miałem branie właśnie przed chwilą. Możemy zobaczyć, przynęta została całkowicie jakby ściągnięta z haka i złapał sobie za, za koniec przynęty i delikatnie trzymał.
No nie.
Metodą spinningową łowimy generalnie wszystkie drapieżniki, które pływają w naszych wodach, czyli szczupaki, sandacze, okonie i wiele innych. Dzisiaj łowię metodą opadu. Jestem najbardziej nastawiony na sandacza i jest najbardziej prawdopodobne, że właśnie jego złapię.
A powiedz mi jedną taką rzecz, bo ja widziałem gdzieś za granicą takie wielkie sumy łowią na coś takiego, co jak zwijasz, to tak trykocze jakby robi takie pa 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 po wodzie, wiesz o co chodzi?
Eee, tak, są to jakieś tam przeważnie woblery takie pływające, e, albo takie stricte, stricte po prostu przynęty, którymi łowi się sumy, ale ich populacja musi być bardzo, bardzo duża, żeby łowić taką metodą.
No widzicie, kochani, troszkę się rozpadało, ale to nic. Co jest dziwne, już nawet bardziej ja wyglądam jak wędkarz niż oni. Wędkarze, do których ja się przyzwyczaiłem, noszą wszystko zupełnie inne niż wy.
Wszystko moro.
Tak, czyli jednak...
Czyli tacy typowi Janusze.
Tak, dokładnie, taki wiesz, gostek z browarkiem, co się siedzi, co tylko uciekł od żony, żeby napić się browara, nie po to, żeby coś złowić, nie?
<laughs> Przełożyłem i teraz muszę zawiązać, bo niestety przynęta urwała się w wodzie na jakimś zaczepie.
A jak najlepszy węzeł jest jaki? Na ślinę.
Oh, you touch my tra-la-la.
Którą wybierasz?
Tylko nie wiem jak, nie wiem, chyba.
Czy to ma jakieś znaczenie w ogóle?
Oj, ma bardzo duże znaczenie. Bardzo duże znaczenie.
No to które rybki najbardziej lubią sandacze?
Wybierzemy to.
O ta, czyli brokatowa. Idziesz jednak w flex.
Tak, zakładam brokat, tak.
Okej.
On jest schowany, widzisz?
Mam fotę nawet.
On jest schowany i jak ryba zaatakuje, to jest to na tyle miękkie, że to się schowa i hak się pojawia.
No.
Wędkę łapiesz w palec między serdeczny a środkowy. Tu masz kabłąk,
Okej.
czyli tam metalowa obręcz. I teraz palcem wskazującym przetrzymaj, tak, ale nie, nie, nie dociągasz do końca, tylko tak mniej więcej w powietrzu. Otwierasz kabłąk sobie teraz y, drugą ręką. Przetrzymaj sobie y, tą ręką tutaj, dobra, zbieraj za siebie. <laughs> I jak będziesz rzucał, to wtedy musisz puścić, tak, ale tak
I muszę puścić palec.
Nie no panie, jak profesor.
sztos, profesjonalnie.
Jak profesor.
Jezu, lewo ty to robisz?
Tak.
A jesteś praworęczny?
Mhm.
Czyli to normalne, że ty zwijasz lewą?
Tak, normalne, no. I nie opierasz się wędką, tylko ją trzymasz tak mniej więcej, wiesz, po długości na...
Okej. I mam równo zwijać, czy ty to robiłeś jakoś tak pulsacyjnie?
Yy, spróbuj, spróbuj tak połączyć to razem w takie. No i dobra, i czekasz, czekasz, czekasz. Czekaj, to musi opaść i wędkę niżej. Okay. I teraz spróbuj tak poderwać i w tym samym momencie... O, dobra, sztos. No i czekasz.
A, i czekaj, najpierw mam pociągnąć, a później zwinąć?
I yy, myślę, że na, wiesz co, na początek tak jakby zaczynasz kręcić kołowrotkiem i ułamek sekundy po tym dopiero wędką.
Mhm.
Otwierasz?
<laughs> Jaki tutorial. Czajcie.
Trzymaj drugą rękę wędkę, tak?
Nie no profesor, ja mówię, nie.
Za wysoko.
Nie, no i dobrze, i teraz zamykasz to.
A, no już to tak.
W sumie wiesz...
Wciągnęło wam kiedyś wędkę?
Ja wędki nie utopiłem nigdy.
Czajcie, że ja kiedyś, jak byłem dzieciakiem, miałem taką plastikową wędkę i pojechaliśmy z takim przyczepanym dziadkiem na ryby.
Kiedyś miałem chyba taką akcję gdzieś.
Ja zostawiłem, bo miałem w dupie te ryby i chodziłem szukać żab i jakichś tam węży. I mi wciągnęło tą wędkę. Czajcie to?
Ja nie utopiłem wędki, ale na pewno raz to właśnie zostawiłem i później za nią płynąłem i z rybą jeszcze ją wyciągnąłem. A to raz mi się tak trafiło, że karp mi się uwiesił taki z dwa kilo i mi zabrał, nie?
Nie. To i tak w porządku.
Eee, wyciągałem przynętę tak jak ty w tym momencie. I uderzył mi sum, taki około właśnie dwóch metrów. Pod samą, pod samą łódką.
To właśnie jest ta historia, która za moment się powtórzy.
I przez to, że on uderzył tak blisko, miałem mocno jakby tutaj hamulec, w ogóle żyłka nie uciekała, była na sztywno, wszystko urwał.
Nie no, coś pięknego jest.
Profesjonalnie.
Przepięknie.
Kawałek, co?
Naprawdę, no.
Naprawdę wyszło nieźle.
Śmiesznie. Zaczepiła się o coś.
Tak, zaczep, no. Pokaż. Pokażę.
No już zjebałem.
Ale zobaczymy, może uda się. Potrzymaj wędkę. No.
Ten chyba jednak zostanie.
I tyle
A, czyli już.
No to koniec łowienia, nie mamy przynęt, nie mamy nic.
tego łowienia dzisiejszego. Tak.
No trudno.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, mamy coś. Znaczy mamy. Ktoś tam ma, ale grunt, że coś jest.
Nie rybka.
Nie no, pa!
Wielka.
To wygląda dobrze. To jest sandacz, nie?
No sandacz.
Kurde, mamy sandacza.
No mamy to.
Pierwszy, pierwszy sandacz. Ile tu jesteśmy czasu, chłopaki?
Nie wiem, godzinkę może? Może mniej trochę.
No i chyba nawet mniej. Ale patrzcie, patrzcie, no musicie go wyjąć. Nie wiem jak, nie wiem jak to się robi, ale...
E, fajna ryba jest. Myślałem, że...
Ale ryby uaktywniły się, bo dosłownie,
No.
Shit.
e, dosłownie minutę wcześniej też miałem sandacza, niestety mi spadł.
Proszę bardzo. Już pokazujemy go.
Czajcie to! Dobry fish!
Mamy to.
Dobry... O, o takie zdjęcie,
Fish on!
<laughs>
czekaj! Pierwszy raz wędkuję. W zasadzie to nie wędkuję, tylko jestem przy tym po prostu. Ale czajcie, tak się jaram, że jest taki sandacz.
Mamy to?
Mogę sobie go podtrzymać?
Sztos, no jasne.
Haha! Czajcie to? A nie pierdolnie mi w łeb? Nie odwinie się?
Nie.
Dobra, a teraz takie pytanie, bo to jest dobry moment na to.
Nie.
Patrzcie, jakie zębiska ma. Skurczyn, jakby dziabnął w siusiaka, to byłoby <laughs> nieprzyjemnie.
Ja to już go nie ma.
Ej, no. Pytanie, które muszę zadać jako miłośnik zwierząt. Czy to jest humanitarne?
Dawaj.
Znacie odpowiedź na to pytanie.
No stres na pewno duży dla ryby. To, to ja się zgadzam, nie? Na pewno ryba się stresuje i zdrowotnie to raczej jak haczyk tu się wbije gdzieś w okolicy pyska, to myślę, że to raczej nie ma wpływu.
Ale zdrowotnie myślicie, że to... A na pewno nie zamknie teraz? Że tak wkładasz palce?
Nie, nie, nie. Nie ma wpływu, tyle, <laughs> tyle że stres, ale szybko do, weźmy go już, żeby się, wie, właśnie nie, nie męczył, niech sobie płynie.
Wkładaj. Jasne. A, chlupnął.
Pięknie poszedł.
Ale mega, jestem mega totalnie zajarany, bez kitu.
<laughs>
Ogólnie zawsze myślałem, że to jest turbo nudne, ale myślę, że nadal to jest turbo nudne, ale właśnie tak jak gadaliśmy o tym w trybie januszerskim. To jest, no nie oszukujmy się, tak siedzieć na dupie z browarem, to jest beton. Ale tak na taki spinning, że cały czas musisz pracować nad tym, to jest mega wciągające. Takie kurwa, nawet ogląda się to fajnie. Naprawdę, naprawdę.
<laughs> Rzucamy dalej.
Zajawka na maksa.
Mamy nadzieję, że coś tutaj będzie jeszcze. Ile on mógł mieć? Tak.
Taki jest ile? Z pięćdziesiąt pięć?
Z pięćdziesiąt pięć centymetrów.
No.
To jak...
Nie jakiś duży, ale fajny.
Bez przesady.
Może nie the best, ale coś jest.
Od dwunastu jest duży. Od dwunastu centymetrów jest duży. Pamiętajcie, widzowie.
Średnia europejska na pewno jest przekroczona.
Nie załamujcie się. Ta, także jest okej.
Kolejne pytanie. Jakie macie rekordy, jak chodzi o złowione ryby? Bo chyba macie się czym pochwalić, ogólnie wam nie mówiłem.
Ale
Ale to nie, to, to nie jest ekipa, która gdzieś tam w kij dmuchał. No nie, nie. To są konkret, konkret osoby, które naprawdę ogarniają temat przepotężnie. To nie jest taki typowy Janek, co se tam siedzi, rozłoży se krzesełko i żłopie wipa. To są zawodowcy, moi drodzy, bo wy jeździcie, musicie opowiedzieć troszkę.
Branie było?
Coś było?
Wiesz co, no ja to ogólnie jeżdżę po całej Europie, jak na inne kontynenty w zasadzie też zawsze wędkę ze sobą zabieram. Jak jeżdżę gdzieś na wakacje czy coś, to zawsze w walizkę wędka jest pakowana, no bo nigdy nie wiadomo, zawsze można coś wszędzie wymyśleć.
No dobra, więc jaki masz rekord?
Ale chodzi ci o największą rybę, jaką złowiłem, czy największą w jakimś gatunku danym?
Tak. Nie, największa jaką złowiłeś w życiu, bo ja to się nie znam na gatunkach.
To największego to złowiłem suma dwieście dwadzieścia siedem centymetrów, taka ryba pod sto kilo, nie?
Co ty masz zdjęcie?
<laughs> Mam, no.
Ej, musisz mi wysłać, żebym ja to załączył tu.
Jasne, no to zaraz pokażę.
O, ponad dwa metry?
No.
Co ty gadasz? O, taką rybę to bym chciał <laughs> zobaczyć w ogóle.
Ten.
Ale gdzie to było?
Wiesz co, w Hiszpanii ją złowiłem, ale w Wiśle pływają też większe, nie?
Ja mam troszkę mniejsze.
No, opowiadaj, no.
Nie. <clears throat> Mam suma metr dziewięćdziesiąt z Polski.
No to kurde, to, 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 to jest taka...
No nie, no.
I tak...
Eee, co tam w sumie? Jakieś karpie takie dwadzieścia pięć kilo, tołpygę czterdzieści kilo, czyli tołpyga to jest taki eee, w sumie
Co to jest?
Wiesz co, to jest gat...
bardzo podobny do, do, do karpia.
Rodzimym gatunkiem, nie?
Ty, ona merda ogonkiem.
No merda, merda, zarek ładnie.
O kurde, muszę wam to pokazać, patrzcie to.
No bo to jest, mówię ci, to imituje
Patrzcie to, ona se normalnie pływa. Może dla większości z was to będzie żałosne, że się jaram takimi rzeczami, ale ja pierwszy raz w życiu wędkuję.
normalną rybkę, nie?
Mam taką schizę, że wbiłbym sobie haczyk w głowę albo coś takiego.
Nie, nie ma takiego. Prędzej urwiesz przynętę, bo coś nie zamkniesz, nie otworzysz, wiesz, o co chodzi.
<laughs> Właśnie, bo wy tak machacie dookoła mnie tymi przynętami.
Albo będziesz miał kolczyka po prostu, nie?
No taka rybcia, <laughs> spoko, w porządeczku.
<laughs>
Patrzcie, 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 co się dzieje. Patrzcie, kurwa, jakie emocje.
Mamy to, mamy to.
Siedzę sobie obok.
Co tu się dzieje?
Ja, najlepsze jest to, że jestem zwolniony z obowiązków, bo się nie znam i nie chcą mi nic dać.
O, nie.
Patrzcie, kolejny. Chłopaki dobrze robią. Znają się na robocie.
For, forma nie spada, nie?
Ktoś coś mówił, że coś, coś nie biorą dzisiaj, tak?
Ale czekaj chwilę.
Ja mówiłem, jestem amuletem szczęścia. Przyciągam zwierzęta. I jest.
I mamy, o.
Kurde, ale one są fajne.
Ale jest.
Ta ryba jest taka bardziej sportowa.
No.
No właśnie.
Patrz, ile ma pasożytów w pysku. Widzisz to? To są pasożyty, nie?
Czekaj, nie wiem, czy to dobrze widać. Nie wiem, czy widzę. O, widać.
Takie te plamy to są, to są pasożyty.
O, warto wiedzieć, fajnie.
No.
Fajnie, że to powiedziałeś, naprawdę.
Jeśli mi pyczykniesz mi foteczkę, bo to mi się przyda.
Rzucam, nie mam czasu.
Oczywiście klasycznie Jak w większości takich, takich sportów, no foteczka musi być. Bez fotki to jakby nie złowił. No i nic dziwnego, bo gdyby mi nie pokazał zdjęcia tych sumów, to bym kurwa, powiem wam <laughs> szczerze tak. A to wiecie, taki typowy twój stary, czyli jego droga do szkoły, co złowił, wiecie o co chodzi. Już mamy na koncie dwa sandacze. Jest naprawdę dobrze.
A few moments later.
Jest kolejny, czajcie, jeszcze tego nie wypuściłem.
Nie duży, nie duży, nie duży. Mamy to, mamy to.
Patrzcie, co się dzieje.
Czekaj, zaraz będą dwa w podbieraku.
Jest solidna walka.
Ty. Czekaj, będą dwa w podbieraku.
Kurde! <laughs> No i to jest. A widzicie, a tam siedzą daleko ludzie i sobie myślą, skurwys, nienawidzę ich. Oni nic nie mają, a my mamy. Widzicie, tak się to robi. Ale grubo. No jest elegancko, naprawdę. Dobry dzień. A widzicie, trochę popadało, jest klimat, jest dobry spot. Wszystko się układa.
Jest przepetarda, nie?
Dobrze, pożegnajmy się. Patrzcie. <laughs> Ziewa na mnie wariat. Dobra, wypuszczamy. Patrzcie, jak się wypuszcza kluska. Płyń, rybciu. Hopnaj. I popłynął, odpłynął.
Pięknie. Pięknie poszedł.
Płyń. Dzięki, cześć.
Chcemy to zerwać, zobaczymy, albo wyciągniemy to całkiem.
No dawaj.
Tym razem walka z gównem. Ale, <laughs> ale też się zdarza, moi drodzy.
Albo z gównem.
Co tu zaszło?
Walkę z
E, ktoś, ktoś urwał po prostu swój zestaw, żyłkę, nie wiadomo.
Chłopaki, co się dzieje? No to <laughs> łowimy żyłkę. Dobra, mordy, <laughs> spójrzcie na to, co to... Ogólnie to jest... Y...
Ściągnęliśmy zestaw jakiś zerwany.
Ile... No ale ile to ma metrów w ogóle? Złapał nas solidny deszcz. Ale deszcz sam w sobie nie jest tak zły jak to, że tam jest burza. I chyba idzie w naszą stronę, bo jest coraz głośniej, robi się nieprzyjemnie. A nie wiem, czy wiecie, takie podstawowe prawa fizyki są takie, że jeżeli jesteśmy na wodzie, to jest przypał ogólnie. A więc zawijamy do brzegu, przeczekamy, zobaczymy, jakie są prognozy, no i zobaczymy, co dalej. Ale i tak jest dobrze, chłopaki robią.
Bardzo dobrze.
Dobrze robią. I pogoda też jest spoko, gdyby nie, nie to, że grzmi, no bo gdyby nie było burzy, tylko sobie padało, no to chill, nie? Łowimy dalej, ale tak to jest lipa.
E, jesteśmy mniej więcej w tej okolicy, czyli, czyli tutaj tak na środku. E, no i widzimy, jak, jak to się wszystko przesuwa. No, także niestety.
Ajdź. No cóż. A więc wygląda to tak, moi drodzy. Tu jest przyczepka. I co? Wciągasz się własnoręcznie.
łódkę?
Zaraz zobaczysz, nie jest to bardzo proste. No ale no cóż, no bo połowiliśmy tylko w sumie trzy godziny. E, pogoda nas pokonała.
No ale kurde, to nic.
Ale połowiliśmy, ryby były, także emocje.
Pogoda pogodą, ale czajcie, ja pierwszy raz widziałem na oczy sandacza. Poza tym naprawdę to są bardzo fajne ryby. Jeżeli chcecie więcej, jeżeli chcecie więcej takich akcji, no to ja jestem chętny ogólnie. Jesteś chętny?
Jasne, szczupaki, sumy, na, na sumę trzeba się nastawić.
Ta, podjedziemy pod suma. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się ten odcinek i napiszcie koniecznie, co chcielibyście jeszcze obejrzeć z tej strefy, czyli tych stref wędkarskich. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki, super przygoda.
Dziękuję Ci również.
Pięknie było.
Dziękuję, było fenomenalnie.
Szkoda, że tak krótko.
Zostawcie koniecznie suba na dole, zostawcie łapę w górę, skomentujcie, co Wam się podobało, co chcielibyście dalej oglądać. I dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Yo!
In audio.